Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam się z Wami ponownie na moim kanale. Jak słyszycie, gardło jeszcze dochodzi do siebie, ale już zatęskniłam za nagrywaniem i stwierdziłam, że trzeba tutaj coś zrobić, więc mam nadzieję, że jakoś to przeżyjecie jeszcze tam chrypę i może jakieś lekkie chrząkanie, no i delikatnie jeszcze <laughs> zakatarzony nos, ale no nic na to nie poradzę. Przygotowałam tutaj fajny, myślę, mierzymy. Zamówiłam różne rzeczy z różnych marek, od wysokich półek do sieciówek. Zobaczymy, z czym to się je, bo sama już jestem naprawdę mega ciekawa. Więc nie przedłużając, bierzcie coś do picia, do jedzenia, kliknijcie w subskrypcję i łapkę w górę, jeśli mogę Was prosić. No i zabieramy się do oglądania. Zobaczcie, co przygotowałam za ciuchy. Aha, jeśli chodzi w ogóle o mierzymy, tutaj ubrania z Massimo Dutti, H&M i ZALANDO. ZALANDO oczywiście są różne marki. Wydaje mi się, że Patrycja Pepe jedne spodnie. Tak jak mówię, zobaczymy, z czym to się je, a ja w takim razie zabieram się za pierwszą rzecz. I jak wiecie, jestem w poszukiwaniu marynarki. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać. Przymierzam tą marynarkę. Jest ona z marki Bruns Bazaar Copenhagen w rozmiarze 40 i nie wiem jak skład. Jest to ogólnie dosyć droższa marynarka normalnie, w normalnej cenie kosztuje chyba około 200 euro. Ja tutaj ją dorwałam za 80 w promocji, ale czy zostawię tego nie wiem, zobaczymy, wiadomo. Musi być idealna za tą cenę, żeby <laughs> ją zostawić, sami wiecie. 63% poliester, 32% wiskoza, 5% elastanu. Dobra. Co myślę o tej marynarce? Myślę, że ma piękny kolor. Myślę, że mogłyby być troszkę dłuższe rękawy. Są ok, nie są na pewno tak krótkie jak w poprzednich marynarkach, w większości których mierzyłam. Ale nie jestem co do końca niej przekonana. Tu jakaś nitka odchodzi, tu też jakaś nitka odchodzi. Nie wiem, czy to widać, no ale dwie nitki co najmniej odchodzą, więc jeśli chodzi o marynarkę za tą cenę, to wydaje mi się to tak troszkę nie do końca. Nie wiem, fajny kolor, ale wydaje mi się, że nie jest ona warta tych pieniędzy. Dajcie znać, co myślicie.
Raczej nie zostawię, sam właśnie materiał czuć, że no mimo, że ten poliester jest w składzie, ale wydaje się tutaj fajna. No jakoś tak, ja bym wolała, żeby ona była krótsza, wiecie, że ja szukam bardziej krótkiej marynarki. Swoich takich już długich marynarek mam trochę w swojej szafie, no i niekoniecznie potrzebuję, myślę, następnej marynarki, znowu takiej długiej, więc raczej nie zostawię. Powiem szczerze, nie czułabym tutaj różnicy od zwykłej marynarki z Zary. Niby jest ta wiskoza w składzie, ale wydaje mi się, że za oryginalną kwotę tej marynarki powinna ona mieć trochę chyba mniej tego poliestru w składzie, ale ja tutaj i takiej nie zostawię, bo jest za długa. <laughs> Ale no nic, przechodzimy do następnej rzeczy. Wyciągam. Jeśli chodzi ogólnie o H&M, zamówiłam z H&M-u co najmniej 3 albo 3 kurtki. Zobaczymy, czy uda mi się trafić tutaj z kurtką z H&M-u. Od 2 lat szukam kurtki, właśnie takiej bajkerowej kurtki, czyli żeby była duża, żeby była szeroka, żeby nie była za krótka, żeby nie była, ale żeby nie była za szeroka, ale żeby zmieściła się pod nią bluza i najlepiej, żeby była brązowa. <laughs> Spore wymagania. Ach, no i oczywiście najważniejsze, żeby nie kosztowała milionów monet. No, to jest w ogóle standard. I zamówiłam sobie taką kurtkę z H&M. I z H&M zamówiłam ogólnie 3 kurtki, więc zobaczymy, która będzie, wszystkie oczywiście na wyprzedaży, która kurtka i czy w ogóle jakaś spełni moje oczekiwania. Dla wszystkich, którym miałaby się spodobać, to jest numer referencyjny. I przymierzam tą kurtalę. Dobra. Założona. Odpięta wygląda tak. Odpięta mi się bardzo podoba. Jeśli chodzi o fason, wydaje mi się, że tutaj jest naprawdę bardzo fajna. Sam kolor tego jakby tutaj misia jest fajny, bo nie jest biały. To jest taka złamana biel, nie taka typowa biel. Właśnie kiedyś mierzyłam taki kożuszek z bodajże Zary i ona była biała i to już tak nie do końca. Ja wiecie, że i tak makijaż i zawsze mam i <laughs> nie ma opcji, żeby go nie było. Więc i tak to będzie się brudziło i liczę się z tym. Ale no wiadomo, to można sobie jakoś tam wyprać, ale jednak przy bieli, no nie, może nie musi, ale też przy twarzy fajnie wygląda jednak zimą, kiedy nie jesteśmy opaleni. Wydaje mi się, że taki złamany kolor wygląda troszkę lepiej niż jak wygląda zapięta.
Oczywiście tu można by to sobie też całkiem zapiąć, no ale jakby jeszcze nie wiem, czy zostawi, więc nie chciałabym jej tutaj pobrudzić. Ogólnie podoba mi się, jest tutaj szeroka, wiadomo, ma kieszenie. Ciepła, no podoba mi się ta kurtka, powiem szczerze. Ona kosztowała chyba, <coughs> o, dobre, dobre pytanie, bo nie wiem, czy w Polsce też się zmieniła ta polityka w H&M-ie, ale oni już nie przysyłają tych rachunków, wszystko jest na mailu. Ale wydaje mi się, że kosztowała około no, 160-180 zł, to ona była dosyć mocno już przeceniona, połowa ceny i to było, a wiadomo jak to w H&M-ie trzeba też polować, tak jak w Zarze, na te sztuki, nie? Jestem bardzo na tak w przypadku tej kurtki. Dajcie mi znać oczywiście Waszą opinię, co o niej myślicie, ale mi się tutaj bardzo podoba. Naprawdę fajna, ciepła i zamek dobrze chodzi i sam ten naprawdę kolor w ogóle jest przepiękny tego brązu. Przymierzamy w takim razie następną kurtkę. Dobra, zakładam drugą kurtkę. Druga kurtka jest w już takim innym odcieniu, bardziej takim, bym powiedziała, motocyklowym. Jest w ogóle cięższa, zdecydowanie. Ten kożuch w środku jest bardziej zbity. Oj, coś to mi się stało. Ach, tu z tyłu jest chyba taki pasek, widzę. Ten pasek jest po prostu z tyłu zawiązany. Muszę go odplątać. Jeśli chodzi o rozmiar, to zamawiałam w rozmiarze L. I ta kurtka podoba mi się, jeśli chodzi o kolor. Fajny ma tutaj też ten czarny kożuch, z tym, że to nie jest taki kożuch, to jest bardziej coś typu jak teddy. Nie do końca. Po pierwsze tak, to... No jakbym miała sobie to ściągnąć, musiałabym mieć gdzieś tutaj dziurkę, więc nie rozumiem, czemu te dziurki są zrobione tylko dotąd. Trochę to nie fajnie, ale można by to było przewiązać, no ale nie do końca w tym o to też chodzi, nie? Więc to jakby tutaj odpada. Patrzcie sobie z tyłu. Podoba mi się w tej kurtce to, że jest długa. Jest dłuższa niż tamta. To jest na pewno plusem tej kurtki, że jest długa. No fajnie, że czarna, bo mniej by się brudziła, więc jeśli patrząc pod tym względem, no to mniej by się brudziła, na pewno, zdecydowanie od makijażu. Sam kolor jest fajny, bo jest taki jakby taki szary, pomieszany trochę z czarnym, ale lekko sprany, niby skóra. Spoko, pod tym względem mega spoko, w sensie fajnie wygląda odpięte, ale ten pasek tutaj to masakra, nie można go odpiąć, bo można go nawet i całkiem ściągnąć, ale niestety on jest tutaj przyszyty.
Także to niestety na minus. Jeśli chodzi właśnie o rękawy, są fajne, długie rękawy. Podpięta mi się podoba, zapięta nie podoba mi się totalnie. Przez ten pasek głównie, wiadomo. No i tu niestety jednak na pewno jestem na nie. Możecie napisać swoją opinię, ale na pewno jej nie zostawię. A jeśli kogoś interesowałby numer referencyjny, no to oczywiście podaję. Dobra, mamy ostatnią kurtkę. Podaję kodzik. Mega mi się podoba materiał. Już jak ją dotykam, jest najmilszy kożuszek ze wszystkich kurtek Mata. Zdecydowanie. Ma taki, no takiego właśnie misia fajnego, otulającego, ciepłego. Jest ciężka, tak samo jak tamta. Najlżejsza była ta pierwsza. No dobra, mamy tą ostatnią sztukę. Jak widzicie, kolor to jest taki beż, taka kawa z mlekiem. Ładny kolor, nie powiem, że nie. Podoba mi się. <laughs> No nie wiem. Powiem Wam, że mam teraz dylemat. Tamten kolor też mi się bardzo podoba. Chyba muszę sama zobaczyć sobie na początku w filmie, w której lepiej wyglądam. Wszystkie kurtki są w rozmiarze L, lecz ta wydaje mi się, że jest taką L-ką normalną, nie jakby H&M-ową L-ką, czyli zawyżoną L-ką, bo oni raczej w 80% rzeczy, które ja kupuję, L-ki są mi tam mimo wszystko za duże. Biorę potem M-ki, biorę M-ki, ale kurtki wzięłam L-ki, bo kurtkę wolę, jak jest większa. Jeśli chodzi jeden minus tej kurtki, minusem tej kurtki będą rękawy, bo tam były chyba trochę dłuższe te rękawy. Jak tu dojdzie jeszcze bluza pod to, to no, ale powiem Wam, że ta kurtka była najtańsza, ponieważ ona, no nie mam tutaj, żeby sprawdzić i bardzo mi się ona podoba. Bardzo ma fajny kolor, mega fajne jest to, że ten kiciuś tutaj, znaczy, że ten kiciuś, nie lubię ogólnie tego określenia, <laughs> że ten misiu, powiedzmy, że ten misiu ma tutaj właśnie taki odcień, a nie biały, więc to jest pewno na plus. Idealną może byłaby ta kurtka, gdyby miała kolor tamtej i ten kiciuś. Misia. <laughs> Bardzo, bardzo ciepła, naprawdę.
Mam tutaj dylemat. Musicie mi pomóc teraz. Dajcie mi znać, którą kurtkę wybrać. Czy mam zostawić tą kurtkę? Jedną chcę zostawić, bo są one, wydaje mi się, dosyć okazyjne cenowo. Patrząc na to, ile kosztują w normalnej cenie, to no, są drogie, a jednak tutaj warto zainwestować w taką kurtkę na wyprzedaży. Akurat dzisiaj spadł śnieg za oknem, więc gdybym była już w 100% zdrowa i mogłabym sobie pójść na spacer, to na pewno zrobiłabym to <laughs> chętnie w tej kurtce, bo czuję, żebym w niej nie zmarzła, a za oknem jest śnieg i -3. Więc no, bardzo mi się podoba. Trochę tutaj te może rękawy? No nie. Nie. Zobaczmy jeszcze z tyłu. No. Pomóżcie mi zdecydować, którą kurtkę mam zostawić. No nie wiem, naprawdę nie wiem, którą zostawić. Bardzo mi się podoba. Ta jest, jakby to jest taki zamsz, a to jest taki bardziej kożuch. Wiecie? Ja nie wiem, dwie zostawiła, no ale dwie to by była przesada. No nic, przejrzę na filmie i zobaczę, która tutaj jednak mimo wszystko chyba jest lepsza, a Wy dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie. Dobra, jedziemy z następną rzeczą. Jeśli chodzi o H&M, zamówiłam też od nich właśnie taki top. Można by go tutaj było oczywiście włożyć do środka. On jest zamówiony, wiadomo, z myślą o lecie, nie o zimie, ale ma tutaj właśnie bardzo fajne, takie oryginalne wcięcie na dekolcie. Czuję, że można by to było nosić nawet bez biustonosza, bo jakby tutaj pod spodem jest jeszcze taka dodatkowa warstwa materiału, więc nic nie powinno prześwitywać. Bardzo fajny ten top. Zobaczmy, jaki to jest skład, bo jak mi się coś podoba, to przeważnie to jest poliester. <laughs> 63% wiskozy, 33% poliamidu, 4% elastanu. Czyli 63% wiskozy. No to chyba jednak mi się wiskoza podoba. Nie, ale tak na serio, patrzcie, naprawdę bardzo fajny. Czuć, że jest to dobry jakościowo top. On raczej nie sądzę, żeby po jednym czy po dwóch praniach się rozciągnął.
Pokażę Wam z tyłu, ale wiadomo, że nosiłabym do niego inny stanik.
Taki basic, myślę, że całkiem w porządku. Nadal w temacie H&M-u zamówiłam jeszcze taką bluzę w rozmiarze M. Mam taką bluzę szarą, jakby wiem, jak ona wygląda. Lubię takie bluzy, lubię też po domu takie bluzy, bo wcześniej często miałam takie bluzy właśnie zakładane przez głowę, no ale wiadomo, też się to wszystko trochę zmienia. Wolę teraz takie bluzy. Bluza jak bluza, nie ma tutaj co jakby o niej długo gadać, ale Ona jest właśnie lekko oversize'owa, jak tutaj widać, nie za bardzo, bo takich też aż nie lubię. Taka bluza jeszcze w takim jasnym kolorze, no to wydaje mi się, że to ona jednak do bardzo dużej ilości stylizacji będzie pasować, a jakby nawet zarzucając ją pod kurtkę, no to czy nawet myślę pod płaszcz jakiś i do tego oczywiście też mogą być inne spodnie, nie muszą być dżinsy, no bo to takie już typowo szkolna, nudna stylówka, <laughs> dżinsy i bluza, ale ja to po prostu bardziej pokazuję jako polecajkę, że mam tamtą bluzę już w innym odcieniu i ta bluza, jeśli chodzi o materiał, bardzo mi się tutaj sprawdza i nic się z nią nie dzieje. Tak, 60% bawełna i 40% poliestru, więc ona jest naprawdę bardzo miła. Jeśli ktoś chodzi na siłownię, no to takie bluzy, no to jest w ogóle must have i przydają się po prostu zawsze, no bo jednak przychodzimy na przykład na tą siłownię, no to nie jesteśmy tak super rozgrzani, no i potrzebujemy taką właśnie bluzę, żeby mieć, no ja przynajmniej potrzebuję najpierw zawsze, nim się rozgrzeję, muszę mieć bluzę, bo po prostu jest mi zimno. Jakby to niektórzy moi znajomi powiedzieli, tobie jest zawsze zimno. No, w 90% tak. <laughs> Zimą tak. <laughs> Ale dobra, to taka polecajka. Po prostu tak długo chyba nie nagrywałam filmu, że nie mogę zebrać myśli. Mam ochotę mówić Wam wszystko, co się <laughs> działo w ostatnim czasie. No, ale dobra. Przechodzimy dalej. Jak wiecie, ja już od dłuższego czasu szukam jeansów. No i zamówiłam sobie z ZALANDO takie właśnie jeansy. Jeśli chodzi o nogawki, to są ok, bo jak widzicie, no kończą się delikatnie przed kostką, więc to jest w porządku. Tak jak mam jeansy, ogólnie właśnie fajnie jest, jak one właśnie kończą się przy kostce, delikatnie nad kostką. To właśnie wtedy wygląda to chyba, wydaje mi się, najlepiej. I bardzo mi się podobają. Dobry jakościowo jeans, ale nie są sztywne, nie mają za dużo elastanu. Kupuje się właśnie na wymiar nogawki i na wymiar w pasie, na długość nogawki i na wymiar w pasie. I jestem tutaj no bardzo, bardzo na tak. Nie powiem, podoba mi się. Jeśli mój rozmiar to 29 na 32, że muszę tutaj troszkę już doświecić światłem, bo zaczyna się jednak ściemniać. Myślałam, że zdążę, ale nie, więc nie zdziwcie się. Tak się rozgadałam przy H&M-ie, że po prostu ten czas zleciał nie wiem kiedy, tak szybko. No jak widzicie, podobają mi się te dżinsy. Myślę, że te dżinsy zostaną ze mną. Są to moje pierwsze dżinsy z Tiger of Sweden, ale słyszałam o nich już bardzo dużo pozytywnych opinii, więc dajcie znać, jak Wy to widzicie, bo każdy widzi to inaczej, <laughs> wiadomo, ale no mi się tutaj podoba, jestem na tak. Dobra, następne miały być te spodnie.
Te spodnie, które już widzę, że nie. Oczywiście nogawki są za krótkie, wiadomo, są to spodnie marki Hugo Boss. Chciałam mieć takie luźniejsze spodnie w jaśniejszym kolorze na lato. Też zamówiłam na Zalando Lounge. Odpada, a w ogóle <laughs> śmiesznie wyglądają te spodnie z tymi butami emu. Ale ogólnie te spodnie z tą marynarką <coughs> wpadły mi w oko. I mówię, mega by wyglądał właśnie taki komplet, właśnie te spodnie i ta marynarka fajnie pasują, te kolory, ten brąz z tym takim beżem. No ale jak widzicie, nogawki za krótkie i to tutaj na pewno odpada. A następne spodnie to spodnie Patrycji Pepe. Też oczywiście kupione w outlecie, Zalando Lounge i są troszkę za duże niestety. Chyba żeby je nosić jako właśnie takie luźniejsze, to spoko. Nogawki są mega fajne, długie. Te nogawki mi się mega podobają. Te spodnie w ogóle są z tyłu na takiej gumie. Więc gdybym to wcześniej wiedziała, na pewno wzięłabym mniejszy rozmiar. Wiecie, ja mam spodnie, pokazywałam nawet w ulubieńcach najlepiej kupione spodnie i były to spodnie z Zary. Tylko że te spodnie minus mają taki, że one mają na pewno krótsze nogawki niż te. I minus ich jest taki, że tamte spodnie mają rozcięcia na dole nogawek. Te spodnie tego nie mają. Mega mi się podobają. No, powiem Wam, że mimo tego, że są lekko za duże, niby, ale wyglądają spoko. W sensie tutaj jest jeszcze dużo miejsca. Jak na pewno więcej coś zjem, to nie będzie mi tutaj nic opinało i powiem Wam szczerze, że zastanawiam się nad nimi. No mogłyby być troszkę mniejsze, myślę, ale nie wiem wtedy z drugiej strony, czy by tak fajnie leżało. One są fajnie tutaj takie właśnie luźne. No i zawsze w sumie można tutaj jakiś pasek zamontować, a co fajnie leżą, no to fajnie leżą, nie? Mogę zobaczyć je jeszcze bez butów. Nogawki są naprawdę długie. Mam oczywiście teraz problem, bo nie chciałam zostawiać dużo rzeczy, a dużo rzeczy mi się podoba. Więc musicie mi pomagać wybierać te trzy rzeczy, powiedzmy, że trzy rzeczy zostawię z tego mierzymy i dawajcie mi znać, które to mają być rzeczy. Jak widzicie, już jestem przebrana. Ostatnią naszą marką będzie Massimo Dutti i są tutaj dwie pary butów i właśnie spodnie plus koszula z lnu. Dwóch lat szukam właśnie takich butów wzorowanych na buty z Gucci. Te są przepiękne. Jeśli chodzi o tą złotą klamrę, jest bardzo fajnie tutaj wykonana. Więc przymierzę je, zobaczymy. Niby skóra, więc o to mi też chodziło. Czy będą mi dobre? Nie wiem, bo ja mam dosyć szeroką stopę i to jest niestety problem przy takich butach u mnie. Zaraz przymierzę, oddalę się, żebyście zobaczyli całą stylizację.
Oczywiście nie nosiłabym tego takich ciemnych butów, ale zaraz zobaczymy. Więc teraz na szybko. Jeśli chodzi o te buty, no to czuję, że są za małe. <laughs> Tutaj jestem na nie. Jeśli chodzi o spodnie, jestem totalnie na nie. Nie podobają mi się, dziwny ten materiał, jakiś taki sztywny, za krótkie. Jestem tutaj totalnie na nie. One w ogóle są rozszerzane do dołu i nie podobają mi się. Jestem na nie. Jeśli chodzi o buty, są za małe. Tak jak myślałam, są przystosowane na wąską stopę. Zdecydowanie odpada. Przymierzę jeszcze tą drugą parę butów. Na delikatnym właśnie tutaj obcasie. <laughs> Nie wiem, jak to pokazać, żebyście widzieli. Eleganckie, lakierowane z tym szpicem z przodu. Podobają mi się, ale przypuszczam, że też będą mi niestety za małe. Dobra, kochani, nie mam co tutaj mierzyć, bo te buty po prostu w ogóle kompletnie jakby nie mogę w nie włożyć nogi, więc tutaj zdecydowanie nie. Ja tutaj brałam swój standardowy rozmiar, czyli 41, czyli gdybym ja chyba miała od nich kupić te buty, to musiałabym mieć je w rozmiarze chyba 43, są bardzo zaniżone, jest bardzo zaniżony rozmiar. I tak jak mówię, tamte mnie cisną, ale do tych to nawet nie idzie włożyć nogi, więc odpada. Natomiast jeśli chodzi o koszulę, no to jest ona tutaj w takim neutralnym kolorze z lnu i koszula mi się bardzo podoba, bo na lato jest to taki fajny basic, 100% len jest napisane, odcień jest piękny, taki właśnie neutralny odcień ziemi, bym powiedziała. Nie, naprawdę, naprawdę tutaj fajna ta koszula, rękawy nie są za krótkie, mogły być nawet jeszcze trochę dłuższe, ale i tak są w porządku, jak na moje długie ręce, to naprawdę ta koszula jest naprawdę bardzo fajna i chyba ją sobie zostawię. Ciężko i rzadko w sumie spotykany kolor na wyprzedaży, żeby dorwać, raczej ciężko. Ta koszula bardzo podoba, spodnie totalnie na nie. Kończymy to dzisiejsze mierzymy. Tak jak mówiłam, są zaplanowane jeszcze inne mierzymy, więc na pewno się jeszcze zobaczymy niedługo w tej scenerii. A ja teraz Was poproszę o łapki w górę i o subskrypcję, nim wyłączycie już ten film, żeby nie słuchać tej standardowej przemowy. To proszę Was o łapki w górę i o subskrypcję. Dajcie znać, które ubrania mam zostawić, bo mam tutaj dylemat, zwłaszcza jeśli chodzi o kurtki. No, a ja się w takim razie z Wami żegnam i życzę Wam miłego dnia, dobrej nocy, pięknego wieczoru, o którejkolwiek porze dnia tego oglądacie. Dziękuję, że ze mną jesteście. Dziękuję za wszystkie komentarze i <coughs> przepraszam. To już znaczy, że koniec tego gadania na dzisiaj. Wyczerpałaś swój głos i teraz już zamilknij, kobieto. <laughs> Okej, życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Pa!